Za oknem robi się coraz cieplej, więc jest najlepsza pora, póki jeszcze nie ma sezonu, by zabrać się za przygotowanie Junaka właśnie na tę okoliczność. Zapraszam do oglądania. Na początku tamtego sezonu Junaczek był już rozebrany, co można było zobaczyć na poprzednim filmie. W przygotowaniach na ten rok mamy napęd, oponki i lekko pobawimy się kolorystycznie z wyglądem Junaczka. Jeśli chodzi o napęd, został zdjęty chiński łańcuch, którego musiałem naciągać co 100 km, a jego kondycja jest, o proszę, tak. Jak już został zdjęty łańcuch, to postanowiłem, że jak wejdzie nowy, to wymienię też zębatkę zdawczą, jak i zębatkę tylną na kole. Po demontażu łańcucha okazało się, że tylna piasta ma lekki luz na tylnym kole. Po demontażu piasty razem z zębatką mam gumę zabieraka. Zabierającą, jakoś tak to się nazywa. Jest już tutaj trochę zużyta, więc zmuszony jestem zamówić nową. Razem z łańcuchem będą nowe zębatki. Więc wyczyściłem piastę. Myślałem, że jednak wejdzie z powrotem stara, ale łożysko trochę szumi. Tylny hamulec ma jeszcze mięsa, więc na ten sezon jeszcze go zostawię. A w razie wymiany to nie jest dużo roboty. Zamówiłem nową piastę, której łożysko pracuje prawidłowo, jest jeszcze nierozruszane. Guma zabieraka jest miękka i nie rusza się w nowej piaście. Starej luz prezentował się następująco. Poprzednią zębatkę JTF 25914 postanowiłem zmienić na 15. Mam nadzieję, że dużo na osiągach nie stracę, a zmniejszą się trochę obroty podczas jazdy z wyższą prędkością. Natomiast tylna zębatka JTR 810-38 zastąpi nowa JTR 810-38. Do połączenia całości układu napędowego postanowiłem zamówić łańcuch did428hd w kolorze złotym, więc powinien się fajnie prezentować. Warto przy tym zwrócić uwagę, jaką zamawia się zapinkę do tego łańcucha. Jednak zanim tylne koło z nowym napędem wróci z powrotem do Junaka, muszę zamówić jeszcze opony i je wymienić. Stare datują się na 12 tydzień 10 roku, więc przyszła na nie pora. W sytuacji, gdy jeszcze było sucho, dawały radę, ale jak trochę popadało, to te plastiki przyszła już na nie po prostu pora. 12 tydzień 10 roku na deszczu się już w ogóle nie sprawdza. Owiewka naprzód została wydrukowana w 3D. Wypadałoby ją pomalować.
Mam też nowy błotniczek, który kosztował bagatela około 70 zł. I no będę go malował razem z owiewką i pozostałymi plastikami Plastidipem. Plastilak, którego użyję, będzie miał kolor matowy. To psikniemy. Trzeba to jeszcze trochę zeszlifować. Oczywiście nikt z tego strzelał nie będzie. Trzeba o tym pamiętać. Jeszcze nie wiem, jak będzie wyglądało mocowanie, ale zanim je wykonam, chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądało w czarnym kolorze. Dobra. Z zewnątrz liźnięte, a od środka to pierdolę i tak nie będzie tego widać. Po prostu psiknę. Pora odtłuścić to szlifowanie jeszcze benzyną ekstrakcyjną i zabieram się za malowanie. Tylko jak to kurwa podłożyć, żeby... Na butelkę daj, o. Będzie dobrze. Ja tu się podwinię i tyle z tej roboty będzie. Nie, nie, ja sobie to przyszykuję. Czymkolwiek. Przyszykuję czymkolwiek. Okej, owiewka położona, odtłuszczona. Zaczynamy malowanie. Dobra, dyszę damy w ten sposób. O! Czekaj, wypróbuj to na czym innym. Jak to w ogóle psika. Co to tak? Czekaj, wypróbuj to na ścianie gdzieś najpierw, cholera. Aha, dobra. Rozumiem, rozumiem, rozumiem. Czyli tą dyszę muszę dać tak, jak była. No to jedziemy. Pierwsza warstwa położona. Ciekawe, jak to się zwiąże. No ten błotnik, żeby pasował teraz do tej owiewki, no to też trzeba będzie papierkiem przelecieć przed malowaniem. Dobra, jedziesz. A pięknie, odtłuścić to teraz i będzie. Żeby ta benzyna ekstrakcyjna nie rozpuściła tylko tego błotniczka za 7 dyszek. Podłożyłem kawałek folii, żeby no jednak te krzesełka nie uwalić. Dobra, jedziemy. Z drugiej strony.
Muszę dać teraz temu wyschnąć. Temperatura na dworze to niecałe 3 stopnie, więc no trochę w tym garażu będzie to schło. Dam temu trochę podeschnąć, dopiero dam następną warstwę. Ciekawe, czy to będzie taki połysk, czy wyjdzie macik. Kurczę, miałem nadzieję, że nie będzie widać tego łączenia, no ale może się zneutralizuje lub zgubi po drugiej warstwie. Dobra. Następne, co trzeba zrobić, to zdemontować stary błotnik. No i weź tu jedź w trasę bez trytytek, tak jak wtedy, gdy mi się to stało. O. Pyk. Pyk. Demontaż, dziękuję. Proszę. Pękło centralnie na mocowaniu, na śrubkach. Nowy podeschnie, pomalowany, to wleci na swoje miejsce. To nie jest tak, że ja te wszystkie zaczepy pourywałem. Ja po prostu już go takiego kupiłem. Jedna. I druga. Jedna osłona i druga spod osłony filtra. Dobra. I tak połamane. Maluję, nie będzie się podobać, to poszukam innych. Obydwa elementy mam już wyszlifowane. Wiem, że to może nie do końca będzie fajnie wyglądało, ale i tak będzie lepiej niż było. Pamiętajmy, ile ten motor kosztował i jak na początku wyglądał. Motocykl. Jak wszystko to wszystko. Przecież tego tyłu nie zostawię srebrnego. Pora zdjąć kanapę kluczem 13. Przepraszam, 12. Aś to jeba. Jedna. Kur. I druga strona. Żeby całość zdjąć, no to trzeba poluzować jeszcze amortyzatory.
I powinno się wysunąć do góry, z tego co pamiętam. A nie, jeszcze tutaj odkręć. W moim przypadku imbus i klucz 13 od środka, bo już to zmieniałem. Już wszystko ma tu ochotę odlecieć. Okej. Tak. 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 Kombinacja alpejska. Idę jeszcze z drugiej strony. Odkręcone, mogę już to wyjąć. Ok. Do tyłu. Gdybym tylko odpiął lampę. To się nazywają zapasy kablowe. Ale żeś to wymyślił. Kiedyś tam. No okej. Mój stop z kuferka nie jest odkręcany, ale odkręcić na pewno muszę światło stop, które jest... powinno być na trzech wkrętach, a jest na dwóch. No i mam to. Ostatnia srebrna część do pomalowania. Tylko gdzie? Pierwsza warstwa położona, a mi się bateria kończy. Mam nadzieję, że nagram to do końca. Dwie warstwy położone, a mi pozostało poczekać, aż to wszystko fajnie wyschnie. Montaż, nowe opony. To już w następnym odcinku. Do zobaczenia. Pozdrawiam, cześć!